Spróbuj mówić, a ona będzie ten.
Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z owocami. Potrzebować będziemy dwie szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, pół szklanki cukru, sto mililitrów oleju, jedno jajko. I tutaj mam sto mililitrów mleka, trzy deko drożdży i dwie łyżki cukru. I składniki ciasta wyrabiamy i zostawię na trzydzieści minut. A tutaj mam pół kilograma owoców, owoce dowolne, dwie łyżki cukru i dwie łyżki bułki tartej. Ciasto zarobię i pozostawię do wyrośnięcia. Jest to bardzo szybciutkie ciasto. Później jeszcze przygotuję kruszonkę. Na kruszonkę będę potrzebować dwie łyżki mąki, dwie łyżki cukru oraz taką jedną dużą łyżkę masła. Tak, ciasto mam zarobione, pozostawiam na trzydzieści minut i później wyłożymy do formy. Ciasto z owocami. Ciasto po trzydziestu minutach wyłożyłam do formy siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. I teraz na ciasto wykładam owoce. Owoce oprószyłam cukrem i bułką tartą. Owoce dowolne. Mogą być jeżyny, mogą być jabłka, mogą być śliwki. Dowolne. U mnie też jest kilka rodzajów owoców. I wykładamy na ciasto. Rozprowadzamy po całej powierzchni. I tutaj mam przygotowaną kruszonkę. Mam taki gadżet, wszystko włożyłam do gadżetu i posypuję ciasto kruszonką. Jeżeli nie mamy, to musimy ręcznie to po prostu dokładnie pomieszać. I ciasto będziemy piekli około czterdzieści pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ciasto z owocami wędruje do piekarnika.
I tak oto ciasto z owocami mamy upieczone, wierzch opruszę cukrem pudrem. A tak wygląda ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z owocami.